Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. Dziś mm, horoskop na dwa tysiące dwudziesty szósty rok dla wszystkich spod znaku ryb. Zobaczymy, jaka będzie energia roku, co będzie najważniejsze: rozwój, nauka, życie zawodowe, finansowe, urzędowe, uczuciowe, rodzinne, zdrowie, wszystko, wszystko. Do tego karta wizji Ciro Marchettiego, do tego y, rady ostrzeżenia kartami Lenormand i runa na szczęście. Także oglądajcie, słuchajcie. E, najpierw się zareklamuję, bo pamiętajcie, że możecie zadawać pytania po piętnaście złotych na filmik publiczny, wasze prywatne, konkretne pytania. <clears throat> Musi być imię i data urodzenia, czyli <clears throat> pytanie i wasze imię, data urodzenia. Daty urodzenia nie czytam. <clears throat> Jak pytacie o kogoś, to również imię i data urodzenia. Ja muszę mieć z czego powróżyć, tak? A to jest wasza wibracja urodzeniowa. Ale możecie napisać, że chcecie anonimowo, to wtedy przeczytam tylko pierwszą literkę. Układy są po trzydzieści złotych, ale to są układy na przykład zdrowotno-energetyczne albo godzina śmierci, gdzie dowiadujemy się, gdzie jest nasz zmarły, czy ma nam coś do przekazania, czy jest mu dobrze. Albo na przykład jest taki układ relacje, czyli co on o mnie myśli, co on czuje, co ja czuję, co on czuje, czy będziemy razem, wiecie, o co chodzi. Dobra, co jeszcze? Jak Wam się spieszy, bo wiadomo, te pytania po piętnaście złotych ja zbieram, dopiero nagrywam. Po czterech dniach, po pięciu, zależy, bo ja muszę mieć ze trzy strony tych Waszych pytań, żeby to zacząć nagrywać. Mm, także powiem Wam szczerze, że jak Wam się spieszy, to mogę Wam odpowiedzieć szybko. E, pytania są po trzydzieści, wtedy złote układy po pięćdziesiąt, ale pisemnie, albo mailowo, albo es em esowo. A jak macie na przykład dziesięć pytań, no więcej niż pięć, sześć, siedem, osiem, to Wam nagram taki filmik właśnie prywatny i będziecie widzieć karty i będziecie mnie słyszeć i Wasze pytanie i odpowiedź. Yy, no, co jeszcze? No możecie też umówić się na wróżbę, albo trzydzieści minut, albo pięćdziesiąt minut. Wróżba, no wiadomo, przez telefon, przez różne aplikacje, które macie w telefonach, dzwonicie do mnie i po prostu <clears throat> pytacie, o co chcecie. Rozwiązujemy Wasze problemy życiowe.
E, poza tym, co jeszcze Wam powiem? No wiadomo, że robię rytuały świec w pełni księżyca, rytuały na przyciągnięcie miłości, finansów, pracy, dobrobytu, szczęścia, zdania egzaminów. No co chcecie, właściwie Wasza jest intencja, bez szkody dla nikogo. Albo na odcięcie od złych energii ludzi, sytuacji, tak jakby w jednym to, albo na odcięcie od uzależnień. Też takie rytuały można sobie zamówić. A jak macie większe problemy, no to można zamówić oczyszczenie energetyczno-duchowe. No ja tam sprawdzam Wasze czakry, aurę, słuchajcie. Robię to zaocznie, ale nagrywam w prywatnym filmie i tam wszystko widzimy, co koło Was się kręci. Czy są podczepy, klątwy, uroki, złorzeczenia. No nieraz macie blokady, nieraz sami sobie tworzycie własne myślokształty i rzeczywiście negatywne rzeczy przyciągacie do siebie. Oczyszczam Was i wzmacniam. Możecie dla siebie zamówić, dla kogoś bliskiego, takie oczyszczenie dla dziecka. Można też oczyszczać zwierzątka, słuchajcie, domy, lokale, firmy, e, auta, co tylko chcecie, wszystko jest energią i wszystko można oczyścić. E, poza tym też możecie zamawiać sobie horoskopy na dwa tysiące dwudziesty szósty rok w filmie prywatnym, e, albo z kart Lenormand wielką tablicę, albo z kart Tarota. E, takie już indywidualne dla Was właśnie horoskopy. <clears throat> Dlaczego nie? No dobrze, będziemy zaczynać, słuchajcie. Zobaczymy, co tam się wydarzy u ryb. Jaki to będzie rok? Powiem Wam, że nie dla wszystkich będzie cudowny, bo no, rybki są już e, dwunastym znakiem. Oczywiście ja robię po kolei, no i tu ryby są ostatnie, ale inne znaki, niektóre znaki, no wcale nie taki ciekawy rok, powiem Wam. Nie wiem, co to będzie za rok, może będzie trudniejszy dla nas wszystkich. No dobrze, energia roku dla ryb na dwa tysiące dwudziesty szósty, sprawdźmy. O, wisielec. Co to znaczy wisielec? Energia wisielca może oznaczać stabilizację, prawda? Ale też może oznaczać nic, nic nie robienie, że się nic nie dzieje, że jesteśmy zawieszeni w próżni, jakby czas nie istniał. I mamy takie poczucie, że ani, ani do przodu, ani do tyłu. No po prostu może być też depresja, słuchajcie, możecie mieć takie stany właśnie zawieszenia. No coś tu się będzie działo. Zobaczymy, w jakiej kwestii, tak? Bo to mogą być uczucia, może praca, wiecie, więcej wolnego, może zdrowotnie też coś się wydarzyć, bo wisielec jak wychodzi, to też na przykład bolą nas nogi, mamy jakieś takie problemy również właśnie z chodzeniem nawet. No i co? Też wydajemy za dużo pieniędzy, brakuje nam czegoś. Zobaczymy właśnie, bo ta, ten wisielec, on może przedstawiać dużo, dużo, dużo dziwnych rzeczy, które się wydarzą właśnie w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym. Zobaczymy, co, dlaczego jest to zawieszenie, prawda? Jest to takie, e, może Wam się nie będzie chciało za bardzo nic robić. Będziecie na zwolnieniu. No zobaczymy, bardzo ciekawe. A co będzie najważniejsze? Może zobaczymy, co będzie najważniejsze dla ryby w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Rozwody jakieś, słuchajcie, sprawy urzędowo-sądowe, prawda? Bo widać tutaj e, rzeczywiście, że będziecie chcieli coś skończyć, tak? A może się z kimś dogadać nawet. Siądziecie trochę tak jakby na tyłkach. To nie jest dobrze. Może przez tego wisielca właśnie, że będziecie po prostu chcie-, chcieli żyć stabilnie, bez żadnych problemów, ale wiecie, że problemy i tak zawsze są. No ale najważniejsze dla Was będzie jednak pogodzenie pewnych, y, sytuacji. Możliwe, że jakaś załatwienie na przykład renty, emerytury, załatwienie na przykład jakiegoś porozumienia, jakiejś umowy. Y, zobaczymy, co dalej. Rozwój i nauka. Rozwój i nauka ryby. No właśnie, nie będzie chciało Wam się, nawet jak studiujecie, czy coś się uczycie, to będzie takie, no tutaj w ogóle, no nie będzie Wam się chciało uczyć, nie będziecie się chcieli rozwijać. Coś w Was się posypie. Nieraz to jest tak, że sypie się ten świat iluzji, że myślimy na przykład, że mm, jakaś nauka lub rozwój prowadzi nas do przodu, ale nagle rozumiemy, że nic z tego nie ma, że my się nie posuwamy jakby do przodu. Może to jest zrozumienie, a może po prostu jest to całkowita zmiana właśnie kierunku nauki, tak? No bo tu trzeba coś zburzyć, żeby coś wybudować, tak? Czyli coś zakończyć, żeby zacząć coś innego się uczyć lub rozwijać się w jakimś kierunku. Życie zawodowe i praca. Zobaczymy ryby. No i też tutaj pewnego rodzaju zmiany, prawda, mogą nastąpić. Może być praca połowiczna, może być praca na jedną, drugą etat, etatu, prawda? Ale nieraz mówi to o dodatkowej pracy, że dobrze, robimy tu i robimy jeszcze gdzieś tam, tak? Czyli dwa, dwie prace, ale na, naprawdę są jakieś tutaj zmiany w tym wszystkim. No i cóż.
Może być nowa umowa, tak, może być nowa praca i nowa umowa, e, tylko czy wy się zdecydujecie, bo są rozterki związane ze sprawami zawodowymi. Sprawy finansowe. No, ze sprawami finansowymi też macie ręce związane. Widzimy ósemka mieczy. Może ten arcykapłan mówić, że będzie w porządku, tylko że wam będzie się wydawać, że nie jest. Właśnie ta ósemka mieczy to są myślokształty, ale to, to są też zobowiązania wobec banków, wobec spłat jakichś, jakieś rachunki, prawda? Nie zapominajcie o tym, płaćcie, żeby nie wpaść w jakieś problemy, tak? Bo nawet możecie dostawać jakieś, nie wiem, zawiadomienia, e, że coś zostało niezapłacone, tak? Dobra, a sprawy urzędowo-sądowe zobaczmy, może tu będzie lepiej. <clears throat> No też, słuchajcie, tutaj y, są sprawy, one się za wami ciągną cały czas. Może już gdzieś w umyśle, a może tak naprawdę jeszcze niezakończone są sprawy urzędowo-sądowe. W tym dwa tysiące dwudziestym szóstym powinny się już zakończyć. Jest odchodzenie od spraw, prawda? Jest oddalanie się od tych spraw, czyli już dobrze, już powinno być lepiej. Niektórym rybom pomoże w tym jakiś mężczyzna. No i teraz zobaczymy życie uczuciowo-miłosne. Życie uczuciowo-miłosne. Są takie małe zauroczenia, ktoś miły nawet koło was może być, um, ale wy tutaj odcinacie się raczej od emocji i uczuć. Właśnie teraz sobie skojarzyłam, że wisielec, który wyszedł na początku, on nieraz mówi o jakimś oczyszczeniu. Ja myślę, że powinniście oczyścić się <clears throat> duchowo, energetycznie, właśnie takie oczyszczenie u mnie zrobić, ale również oczyścić się jakby ze starych spraw emocjonalnych, żeby Was <clears throat> nie ograniczały, nie robiły Wam jakichś przeszkód, prawda? I rzeczywiście nie jest tak źle, ale bardzo wszystko będziecie też rozmyślać, analizować, myśleć. Nie będziecie chcieli emocjonalnie jakoś wchodzić w nowe związki, albo będziecie udawać, że jest wszystko fajnie, ale nie do końca, tu coś jest nie do końca. Życie rodzinne, zobaczmy, dla ryb. O, życie rodzinne. Jeśli macie rodzinę, jeśli macie wsparcie w rodzinie, będzie dobrze. Tutaj znowu jest stabilizacja. Tak, w związkach, jak macie związki trwałe, prawda? Rodzinę, mamę, tatę, braci, siostry. Myślę, że tu z rodziną to wy się dobrze dogadacie w tym roku. Będą was ogólnie wspierać. I zdrowie, i energetyka. Zdrowie i energetyka ryby. Nie jest tak źle, no w głowie właśnie. Tutaj pułapka na trzecim oku, czyli rzeczywiście nie kierujecie się intuicją za bardzo. Cały czas analiza w głowie niepotrzebna, bo blokujecie się do wszechświata, do spełniania swoich marzeń, do pójścia do przodu. No i pierwsza czakra zablokowana, czakra podstawy, czyli bezpieczeństwo, prawda? Zamykacie za bardzo drzwi, zamykacie się przed innymi, a to nie ma sensu, trzeba się bardziej otwierać. No, powiem troszkę oczy, uszy, zatoki, właśnie nogi was też będą bolały. Takie dziwne rzeczy też zdrowotnie się mogą ujawnić. No i rady i ostrzeżenia, zobaczmy sobie. Rady i ostrzeżenia. Ryby. No, widzicie, zmiany związane z jakimś mężczyzną z waszego życia. I cóż, kobieta, która blokuje wasze szczęście, może to jakaś wiedźmowata kobieta, nawet możecie tutaj tak jakby urok na was ktoś puszczał, no bo mamy żmije, mamy góry i mamy sowy. To są takie karty, które mówią, że ktoś was chce zablokować, a może właśnie w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym was zablokuje, więc strzeżcie się wiedźmowatej kobiety. Nawet może zablokować wam miłość, słuchajcie. I szczęście. Co to za babsztyl, no patrzcie wy. Ale zobaczymy, może jakaś runa na szczęście wam tu pomoże.
No, runa Uruz jest bardzo dobrą runą, szczególnie dla zdrowia fizycznego, ale też psychicznego. E, też przyciąga właśnie miłość, przyciąga dobre chwile, e, spełnienie jakiegoś marzenia. Mam nadzieję, że spełnicie te swoje marzenie rzeczywiście, e, jeśli Was nie zablokuje jakaś wiedźmowata baba. Ale tu powiem szczerze, narysujcie sobie tą runę i po prostu możecie ją nosić przy sobie. E, Ona może nie jest tak ochronna, ale jest przyciągająca chociaż zdrowie fizyczne i psychiczne. A jeśli mamy zdrowie, to też poradzimy sobie z naszymi wrogami. No i na koniec karta wizji dla Was. Proszę bardzo, bardzo piękna. Zdejmujemy jakąś maskę i po prostu może jesteśmy sobą. Co to znaczy dla Was? To jest jakiś kontakt, wyjście naprzeciw, duchowe więzi i połączenia. Szukajcie bratniej duszy, szukajcie kogoś, kto Was zrozumie. No właśnie. Ja myślę, że to jest też taka karta trochę podobna do wisielca, bo on się zastanawia, prawda, ten młody człowiek, co on ma robić dalej. Może myśli, że ma za mało, żeby pójść naprzód, prawda? Przez życie. Mhm. Jest to jakaś refleksja. Może po prostu trzeba mieć więcej odwagi. Może potrzebujecie właśnie takiego ruszenia do przodu, nie zastanawiania się. Chociaż tak jak mówimy, ten wisielec może Was zatrzymywać, prawda? No, to też jest tak, że człowiek myśli, że czegoś nie może, że coś mu się nie uda. A dlaczego ma się nie udać? Kto nie ryzykuje, pamiętajcie, to nie pije szampana. Ja życzę wszystkim rybom dużo szczęścia, szczęśliwego nowego roku, żeby Wam się ułożyło i żeby magia była z Wami przez cały ten dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Do usłyszenia. Pa, pa!